Droga duszo, dzisiaj aniołowie mają dla Ciebie pilną i potężną wiadomość. Chcą, żebyś wiedział, że za kulisami Twojego życia miłosnego dzieje się coś niezwykłego. Czy kiedykolwiek czułeś, że miłość w Twoim życiu utknęła w jakimś cyklu, że coś musi zostać zrównoważone, abyś w końcu mógł poczuć spokój i sprawiedliwość w swoim sercu? Aniołowie są teraz przy Tobie, kierują każdą chwilą i chcą, abyś otworzył swój umysł i serce na boską prawdę, która może wszystko zmienić. Ich obecność w tym momencie jest jak delikatny wietrzyk, pełen miłości i ochrony. Weź głęboki oddech i poczuj energię, która Cię otacza. Przybyli tutaj z misją przekazać przesłanie, które przywróci tak upragnioną przez Was harmonię. Od tej chwili pozwól sobie na uważne słuchanie, ponieważ każde słowo może być odpowiedzią, na którą czekałeś. Ta wiadomość nie pojawiła się przypadkowo. Aniołowie mówią ci, że nadszedł czas, abyś zmienił to, co cię martwi, w coś pięknego i prawego. Czy jesteś gotowy wyruszyć z nimi w tę podróż? Aniołowie, istoty światła i bezwarunkowej miłości, są głęboko związani ze sprawami serca. Oni znają ból, wyzwania i wątpliwości, które niesiesz ze sobą w związku ze swoim życiem miłosnym. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego pewne sprawy zdają się nie zostać rozwiązane? Dlaczego czasami miłość zamiast przynosić pokój, zdaje się być źródłem zmartwień? Dzisiaj aniołowie przynoszą boskie przesłanie, które zawiera odpowiedzi i wskazówki. Twierdzą, że obecny moment jest punktem zwrotnym i że przywracana jest równowaga. W Twoim życiu pojawia się większa energia, która ma za zadanie przynieść sprawiedliwość Twojemu sercu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, w jaki sposób przeszłe doświadczenia ukształtowały Twoje przekonania na temat miłości? Często nosimy w sobie zranienia i wątpliwości, które tworzą niewidzialne bariery, uniemożliwiając naturalny przepływ miłości. Aniołowie proszą, abyś spojrzał na te doświadczenia ze współczuciem, ponieważ były one lekcjami, które przygotowywały cię do czegoś większego i prawdziwszego. Sprawiedliwość, o której mówią aniołowie, nie polega tylko na odpłacie lub naprawieniu niesprawiedliwości, których doznałeś. Chodzi o coś o wiele głębszego, o znalezienie wewnętrznego spokoju, uleczenie ran z przeszłości i stworzenie przestrzeni dla prawdziwej, zrównoważonej miłości.
Choć proces ten jest trudny, jest on konieczny, abyś mógł doświadczyć związku pełnego miłości, o jakim zawsze marzyłeś. Ich przesłanie jest jasne, bez względu na to, jak trudna jest podróż, nigdy nie jesteś sam. Oni cię prowadzą, stawiają na twojej drodze właściwych ludzi i możliwości. Od tej chwili niezwykle ważne jest, by zwracać uwagę na znaki i ufać boskiemu procesowi. Przed tobą ważne odkrycie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz miłość i związki w swoim życiu. Aniołowie proszą, abyś pozostał otwarty, ponieważ sprawiedliwość, którą obiecują, będzie błogosławieństwem, które przyniesie pokój i harmonię Twojemu sercu. Aniołowie mają dla Ciebie potężną wiadomość, sprawiedliwość i pokój, których szukasz w swoim życiu miłosnym, już manifestują się zgodnie z boskim planem. Wszystko, przez co teraz przechodzisz, jest częścią wspaniałego planu nauki i równowagi. Nawet bolesne doświadczenia, które mogą wydawać się niesprawiedliwe lub bezcelowe, mają głębszą przyczynę i przygotowują cię na coś niesamowitego. Proszę, abyście zwrócili uwagę na jedną podstawową zasadę: miłość zaczyna się w was. Często szukamy kogoś, kto nas dopełni lub uleczy nasze rany, ale aniołowie objawiają nam, że prawdziwy, pełen miłości pokój można znaleźć tylko wtedy, gdy pogodzimy się ze swoimi emocjami i zaakceptujemy siebie takiego, jakim naprawdę jesteśmy. Czas zajrzeć w głąb siebie i uwolnić się od wszelkich uczuć winy, bólu i żalu, które ciążą ci na sercu. Jeśli niedawno przeżyłeś aś rozstanie, wiedz, że aniołowie rozumieją twój ból. Chcą, abyś zrozumiał, że te doświadczenia nie poszły na marne. Przyjechali, by uczyć odporności, miłości do siebie i, przede wszystkim, rozwagi. Czasami musimy nauczyć się mówić nie temu, co nam nie służy, żeby zrobić miejsce temu, co naprawdę napełnia nas szczęściem i spełnieniem. Aniołowie chcą również, abyś wiedział, że w życiu wielu z nas pojawi się nowa energia. Niezależnie od tego, czy jest to nieoczekiwane spotkanie, nowa miłość, czy nawet odnowienie istniejącego związku, sprawy układają się na Twoją korzyść. Proszę, aby zwracać uwagę na subtelne znaki, takie jak ciągi liczb, na przykład 111 lub 444, muzykę odtwarzaną w odpowiednim momencie, a nawet sny, które niosą ważne przesłania.
Są to przypomnienia, że jesteś na właściwej drodze i że wszystko układa się ku Twojemu dobru. Innym ważnym przesłaniem, jakie przekazują, jest przesłanie o przebaczeniu. Wybaczenie nie oznacza zaakceptowania złej postawy lub zapomnienia o tym, co się wydarzyło, ale raczej uwolnienie się od negatywnej energii, którą te wspomnienia mogą ze sobą nieść. Przebaczenie jest najwspanialszym aktem miłości, jaki możesz praktykować nie tylko wobec innych, ale i wobec siebie. Kiedy wybaczysz, uwalniasz przestrzeń, aby boski pokój wypełnił Twoje życie i aby mogła rozkwitnąć czystsza, prawdziwsza miłość. Aniołowie mówią także o równowadze w związkach. Dawanie i branie musi odbywać się w harmonii. Jeśli masz wrażenie, że zawsze dajesz od siebie coś od siebie i nie otrzymujesz nic w zamian, być może nadszedł czas na ponowne przemyślenie dynamiki w Twoich relacjach. Przypominają nam, że prawdziwa miłość opiera się na wzajemności, szacunku i wzajemnej trosce. Nie zadowalaj się niczym gorszym niż to, na co zasługujesz. Tym, którzy już są w związku, aniołowie przynoszą przesłanie odnowy. Proszą, abyś poszukał sposobów na wzmocnienie więzi z partnerem poprzez szczerą i otwartą komunikację. Często niewielkie zmiany w sposobie nawiązywania relacji z drugą osobą mogą przynieść duże zmiany. Na koniec aniołowie chcą, abyś zaufał boskiemu wyczuciu czasu. Wszystko dzieje się we właściwym czasie. Nawet jeśli wydaje się, że czekanie jest długie, wiedz, że wszechświat pracuje nieustannie, aby dopasować wszystkie elementy układanki Twojego życia miłosnego. W tym momencie Twoimi największymi sprzymierzeńcami są cierpliwość i wiara. Dzisiaj aniołowie proszą Cię, abyś zrobił krok w stronę swojego szczęścia i miłości. Zerwij ze starymi schematami, które już Ci nie służą. Otwórz się na nowe możliwości. I przede wszystkim wierz, że jesteś godny miłości czystej, sprawiedliwej i pełnej pokoju. Jest coś w powietrzu, jakaś szczególna energia, którą aniołowie wysyłają bezpośrednio do Ciebie. Proszą Cię, abyś zachował swoje serce otwarte, ponieważ objawienie, które ma nastąpić, może zmienić wszystko, co myślisz o miłości i sprawiedliwości.
Pomyśl przez chwilę, co jeśli wyzwania, z którymi do tej pory musiałeś się zmierzyć w miłości, były częścią większego planu? A co jeśli każda łza, każda wątpliwość i każda chwila niepewności przygotowywały cię na coś o wiele większego, niż sobie wyobrażałeś? Aniołowie mówią ci, że wkraczasz w nowy etap swojego życia, który będzie naznaczony harmonią, równowagą i, przede wszystkim, prawdziwą miłością. Proszą cię o zastanowienie się, czego naprawdę pragnie twoje serce? Może już wiesz, a może dopiero odkrywasz. Ale oto sekret, aniołowie już pracują, aby dać ci to, co najlepsze dla twojej duszy. Chcą ci powiedzieć coś bardzo ważnego, co może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na miłość. Zanim podzielą się tą informacją, mają jedną prośbę. Proszą cię, abyś natychmiast nawiązał kontakt z boską energią. Weź głęboki oddech, wycisz umysł na chwilę i wyobraź sobie, że otacza cię złote światło. To światło symbolizuje nadchodzącą sprawiedliwość i pokój. Czy jesteś gotowy usłyszeć tę zmieniającą życie wiadomość? Jeśli czujesz coś innego, emocję, która porusza twoje serce, wiedz, że nie dzieje się to przypadkowo. Aniołowie właśnie dotykają twojej duszy i chcą, abyś zaufał, teraz nadejdzie czas na przywrócenie harmonii w twoim życiu miłosnym. Aniołowie rozumieją, że droga miłości nie zawsze jest łatwa. Widzą łzy, które wylałeś, noce zwątpienia i pytania, które odbijają się echem w twoim sercu. Dlaczego miłość wydaje się taka skomplikowana? Czy jestem wystarczający? Czy kiedykolwiek będę szczęśliwa w miłości? Chcą, abyś wiedział, że te uczucia nie są oznaką słabości, ale częścią twojej duchowej podróży. Każde wyzwanie miłosne, z którym się zmierzyłeś, było okazją dla rozwoju twojej duszy. Być może czułeś się zagubiony i bezradny, ale aniołowie byli z tobą przez cały czas, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Czas uwolnić się od tego bólu. Pamiętaj, zmaganie się z minionymi krzywdami jest jak próba latania z ciężkimi skrzydłami. Aniołowie proszą cię, abyś zostawił wszystko, co już ci nie służy. Pomyśl o sytuacji lub osobie, która wciąż jest obecna w twoim umyśle i sercu.
Może to być zakończony związek, bolesne słowa, a nawet strach, że sytuacja nigdy się nie poprawi. Weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że oddajesz te zmartwienia aniołom. Są gotowi je przyjąć i przekształcić w światło i uzdrowienie. Czy wiesz, że często miłość, której szukamy u innych, jest odbiciem miłości, jaką mamy do siebie? Aniołowie mówią ci, że nadszedł czas, abyś zakochał się w sobie. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o wszystkim, co przezwyciężyłeś. Pomyśl o sile, którą masz w sobie, nawet w dni, kiedy czujesz się najsłabszy. Jesteś niesamowicie kochaną i cenną duszą i aniołowie chcą, żebyś to zrozumiał. Im bardziej będziesz świadomy swojej wartości, tym bardziej przyciągniesz relacje, które będą odzwierciedlać tę miłość i szacunek. Aniołowie wiedzą również, że miłość czasami boli, ponieważ stawia przed nami lustra, które ujawniają nasze własne niepewności. Zastanawiałeś się pewnie, dlaczego niektóre związki powtarzają te same schematy. Odpowiedź jest jasna, te wzorce są po to, aby je dostrzec i przełamać. Masz moc wyboru, co zaakceptować w swoim życiu, a co zostawić za sobą. Pierwszym krokiem jest określenie, czego naprawdę chcesz w miłości i uwierzenie, że na to zasługujesz. Teraz aniołowie chcą, abyś wyobraził sobie swoje idealne życie miłosne. Jakby to było? Jakiej energii chcesz wokół siebie? Zamknij oczy i wyobraź sobie tę rzeczywistość. Poczuj radość, spokój i równowagę tego połączenia. I wiedz, że wszechświat sprzysięga się, by wcielić tę wizję w życie. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać i działać z miłością. Na koniec aniołowie chcą, abyś wybaczył sobie. Wybacz sobie decyzje, które nie były trafne. Wybacz sobie chwile, w których czułeś się zagubiony lub odłączony od miłości. Przebaczenie jest kluczem do uwolnienia duszy i stworzenia przestrzeni na błogosławieństwa, które są na wyciągnięcie ręki. Mówią, że prawdziwa miłość, której szukasz, zaczyna się teraz od ciebie. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że miłość, sprawiedliwość i pokój, których szukasz, są nie tylko możliwe, ale że już manifestują się w twoim życiu.
Ten moment jest początkiem nowego etapu, w którym będziesz otoczony harmonią i równowagą. Pamiętaj, że jesteś bardzo kochany i nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Aniołowie idą obok ciebie, kierują każdym twoim krokiem, rozjaśniają każdą decyzję i przynoszą ci pociechę w chwilach zwątpienia. Nawet jeśli wszystko wydaje się niepewne, wiesz, że istnieje większy plan boski, który działa dla twojego dobra. Każda wylana przez ciebie łza, każde marzenie, które pielęgnowałeś w sercu i każda chwila, w której wybrałeś miłość, nawet w obliczu wyzwań, zostały zauważone przez aniołów. Chcą, abyś wiedział, że wszechświat zawsze nagradza tych, którzy działają z wiarą i odwagą. Sprawiedliwość, na którą czekałeś, jest już w drodze. Może to nastąpić w nieoczekiwany sposób, jako nowe spotkanie, zbliżenie, a nawet głębokie pojednanie z samym sobą. Wszystko, co teraz musisz zrobić, to nadal ufać i pozwolić miłości rozkwitnąć w twoim życiu, zaczynając od twojego wnętrza. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, że twoje życie jest wypełnione miłością i pokojem. Wyobraź sobie, że jesteś otoczony światłem, twoje serce jest w równowadze, a twoje relacje pełne są szacunku i uczucia. Aniołowie szepczą, zasługujesz na to i na więcej. Uwierz mi, nadchodzą wielkie rzeczy. A każdy krok, który podejmujesz w kierunku miłości i sprawiedliwości, przybliża cię do błogosławieństw, które już są dla ciebie przygotowane. Zaufaj procesowi, bo najlepsze jeszcze przed tobą. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszyła twoje serce, teraz jest czas, aby podjąć działanie i szerzyć to światło. Polub ten film, aby pokazać aniołom, że przyjąłeś ich przesłanie z wdzięcznością. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać boskie przesłania, które poprowadzą Cię w podróży miłości, pokoju i wiary. Aby okazać swoje wsparcie, złóż super podziękowanie o wartości do 20 dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.